Cześć, witajcie, czołem Wielkiej Polsce, moi drodzy. Mamy odcinek dwudziesty szósty, o ile się nie mylę. E, no i cóż, mm, poprzedni odcinek był trochę dłuższy, tak więc e, myślę, że zasłużyłem na lajka. <laughs> Tak więc, no cóż, jak wam się podoba, to e, lajkujcie, wiadomo. E, no i co, lecimy dalej, e, wyrzucamy uchodźców z Europy. Uchodźców to w sumie tak... E, w temacie teraz niedawno był zamach, to znaczy jak to nagrywam, to niedawno był zamach, bo pewnie um, pewnie publi- no, do, publikacji, do publikacji tego odcinka jeszcze trochę czasu jest. Kurczę, ale mi się język plącze dzisiaj. Totalnie. E, dobra. Oblężenia trwają i takie tam. Możemy to oddać Gruzji na przykład. Jakbym miał to zajmować, no to czemu nie? Jakbym miał to na przykład w sensie zabrać, no to wiadomo. Dobra, zaatakujmy sobie mm, tą armię i zobaczmy, jak pójdzie bitwa, żebym mógł stwierdzić, co się dzieje. No tutaj mamy no, wszystko w porządku, no tyle, że góry to są i rzeka. Ale tak naprawdę ładna bitwa. Teoretycznie powinniśmy, no tak, i zadaliśmy znacznie większe straty. I znacznie większe mam na myśli naprawdę, naprawdę, naprawdę większe. E, dobra, czyli tak, jeden stack tutaj, jeden tutaj, jeden na fort. Wy oblegajcie różne rzeczy. I zaraz doprowadzę. O, już mają dziewięćdziesiąt. O, już się zgodzą. Naprawdę się zgodzicie na to? No to w takim razie to chyba wszystko, czego chcę. Taram! No i ładnie. E, misja jakaś tam jest. Naval Race versus Ottomans Conquer Ostmark. Ostmark jest w Austrii. Z kim ma sojusz Austria? Augsburg, Genua, Holandia i Utrecht. Aggressive Expansion jest ok. Genuę mógłbym zwasalizować, ale mnie nie lubi zbytnio. Chociaż mogłaby mnie polubić. Myślę, że wyciągnęlibyśmy jakieś sto punktów, ale czy ja chcę ją wasalizować? Po co? No właśnie, po co? E, dobra, czyli tak. Zabraliśmy te prowincyjki. Zaraz powinni sobie pójść stąd wieśniacy, tak jest. Damy im oczywiście autonomię. E, I na szybkości pokonwertujemy.
Jeśli chodzi o Raguzę, to sobie radzi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mogłem wziąć yy, Se- Serbię, żeby móc przechodzić z punktu do punktu. No bo teraz Chorwaci mogą mieć lekki problem z prawosławnymi Serbami. Z katolikami też. No dobra, tak czy owak nie jest źle, myślę. Jeśli chodzi o Huniat, no to wziąłem tylko dlatego, żeby wykonać misję. No i miałem tam claima też, więc, więc czemu nie tak naprawdę? Dobra, przerzucajmy wojsko. Hmm, najlepiej gdzieś tutaj. No, a tutaj też mam przejście. No to dobra, no to nie wiem, rozstawmy je jakoś tak tutaj, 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 tu, tu. No, jakoś się tam porozstawia już mniejsze. I tak trzeba będzie... Mm, I tak trzeba będzie no, ogarnąć... Ogarnąć staki, żeby były nowoczesne. piętnaście, dziesięć, dziesięć. Dobra, produkcję zwiększmy. Produkcja powinna podskoczyć dzięki tym, dzięki tym nowym manufakturom. Możemy wyłączyć forty. Buntów raczej też nie przewiduję. W Memelu coś tam jest, ale wątpię, żeby... Te, no bo protestanci. Długo to jeszcze potrwa. sześćdziesiąty siódmy dwa lata, no to zaraz też ich przekonwertujemy i będzie ok. To samo jeśli chodzi o Ostródę. A kto zajął, zajął Neumark? Przepraszam, nie Neumark, tylko Niederlausitz. A nie, Neumark to jest e, e, ten region, że tak powiem. Okej, zapomniałem włączyć znowu czasomierz. Tym razem mam nadzieję się zatrzymać w moim limicie. Um, wiecie. O, wyślę może, wyślę tą flotę może do Konstantynopola, żeby tam lepiej ogarniała handel. Pobudujmy jeszcze jakieś, um, jakieś manufakturki może, bo się to opłaca zawsze. No tylko te e, tekstylia póki co nigdzie nie mają żadnych dobrych miejsc. No ale Weapons Manufactory naprawdę tutaj przychód jest znaczny. No tu nic nie widzę. A te trade company powinny być naprawdę dobre, no ale nie są, o dziwo. Chociaż zero czterdzieści to nie jest nic złego. Dobra, tutaj zbudujmy w Teodoro. No dobra, wyślijmy im sto złotych, żeby byli grzeczni. Ok, konwersje dokonane, Genoa na maksa. E, sojusz dałby trochę. Moglibyśmy dać im gwarancję.
Mm. No nie wiem, nie wiem. Have exiled armies. Dobra, chodźcie bliżej. Do domu oczywiście. Ojeny, wy się jakoś też porozchodźcie. Ty tutaj może. Ty tu. A ty tu. Zaraz dorobimy odpowiednie staki. Ale to za moment. Trochę zaróbmy pieniędzy. Zróbmy kory. Ojeny, to będzie drogie. Okej. Kardynał oczywiście. O jeny. Nie zauważyłem też, że nie mam na maksie punkty. Więc wezmę stability na sto i jeden merkantylizmu. Okej, dziesięciu pezantów w Archangelsku. Zajmij się tym i wracaj na przykład tu gdzieś na dół, bo tam są odpowiednie force limity, znaczy supply limity. Zróbmy jakiegoś claima na jakieś dobre prowincje. No Jarosław tylko tutaj się wydaje taki lepszy, chociaż wszystkie one są takie o podobnym stopniu. No ze sto developmentu razem mają, ze sto dwadzieścia nawet, wow. Dużo to nie jest, no ale wiadomo zawsze. Dobra, odbijcie tą prowincję. Myślałem, że zdążą przejść i wrócić, a jednak Hudawendigar jest dosyć drogą prowincją, tak patrzę. No ale wiadomo, jak taki development, no to co się dziwić. W Edirne mogę zburzyć ten mini forcik. W Konstantynopolu dobrze było rozbudować ten fort. Konstantynopol to jest ogólnie bardzo dobra prowincja. Nie ma co się dziwić. Hudawendigar wziąłem ze względu na handel. To jest bardzo ważne miejsce handlowe. Trade Powera na pewno nam da tutaj bardzo, bardzo dużo. No dokładnie, teraz mamy już sto dwadzieścia z prowincji i sto sześćdziesiąt jeden z e, lekkich statków. A prowincji mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, przy czym oni mają całą resztę. Wiadomo, no Knightsi mają trzy pięćdziesiąt, o dziwo, zabierają nam. To, to jest ciekawe, jakby tutaj Knightsów wykurzyć i jak oni się tak długo utrzymali. I czemu mają tylko dwadzieścia dwa developmentu, kiedy Cypr ma aż trzydzieści. No i Cypr znowu zgodziłby się na, na wasalizację. A właściwie jeden Cypr mogę zwasalizować. No tak, no bo mam Influence Ideas. No to będzie wszystko tańsze. Dobra, no to co? Sojusz. Sojusz. Okej. sto czterdzieści cztery. Reformy czy inflacja? Mogę wziąć trochę inflacji, trudno. E, chcą military access, damy im, damy im gwarancję nawet. Proszę Państwa, damy im... Damy im gifta. Gifta im damy. Nie, trzeba jeszcze poprawić relacje, bo spadły trochę. Poprawcie relacje. Weźcie technologię, moi drodzy.
O. E, tutaj też poprawiajcie relacje. E, I teraz tak, send gift. Za dwadzieścia pięć to będzie sto złotych. No i już się zgodzą na e, wasalizację. trzeciego marca, czemu nie? A, at peace. E, walczą ze Złotą Ordą, dobra. Oni jeśli wygrają i zabiorą jej, to nie będą chcieli dać się zwasalizować. Dobra, tak czy owak. Mm. Royal Marriage. Czemu oni są sunnitami? God damn it. Dobra. Mm. To już jest wymaksowane? No tak. A ci czemu mieli tak dużo? Alliance guaranteed same religion they allow. Dobra, no to tak. Damy im military access. Damy im gwarancję. To jest sto dwadzieścia dziewięć. No i damy im subsydia, myślę. Subsydia, wielkość pieniędzy. Dobra, sto trzynaście miesięcznie, ok. Trochę nas to będzie kosztowało. Na szybkości jeszcze muszę im dać gifta. O jeny, zapomniałem, że jak im daję subsydia. Dobra, to z samych subsydiów to będzie parę miesięcy i gotowe. Aha, subsydia są maksymalnie piętnaście, no to nie. To będzie sto sześćdziesiąt plus dwadzieścia pięć, no braknie cały czas. Gdzieś, gdzieś mi brakuje. Jak mogę jeszcze z nim poprawić relacje? Hmm. <laughs> Czemu mnie nie lubicie? Aggressive Expansion wam nie pasuje. Um, gościu od y, reputacji. Reputacja. O, jest reputacja. A. sto trzydzieści pięć. Nie, no dalej sto trzydzieści pięć, będzie sto pięćdziesiąt plus piętnaście. Dobra, wyślijmy im tego gifta. I dajmy im, dajmy im jeszcze raz te subsydia. Przy okazji jeszcze poprawiajmy relacje, żeby były sto cały czas. Genuę musimy poczekać, aż wypisuje, wiadomo. Trzymaj się tam. I dawaj im te subsydia, tak nie wiem. dziewięć duka... No, trochę dukaciorów będzie. Zobaczymy, ile mogą maksymalnie mieć.
piętnaście to jest maksimum subsydiów, tak? No to to się nie, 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 nie ten, no. Nie ma opcji, żebyśmy to zrobili. Ech, trzeba będzie inaczej. Dobra, na razie to zostawimy, trudno. Niech się dzieje, wola nieba. Oraz serbscy buntownicy, ale z Raguzy przeszli do, e, do, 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 do Ottomana. Ciekawe, ciekawe. Um, Raguza ma idee religijne? Nie ma. Ale jakoś daje radę konwertować, tak więc jest ok. E, dobra, szybko core na Hudawendigar. Przydałoby się brać tą technologię w miarę szybko, bo trochę się opieprzam. Mam już fokus? No mam. Kurczę, tych punktów cały czas mało, no mało i mało. Okej, Genua tym razem chyba już się nie zgodzi, a zgodzi się na wasalizację i bardzo dobrze. Jesteś teraz moim wasalem. Alliance Breaking Soon, no tak, yy, bo cóż, że tak powiem, no jesteś teraz moim wasalem. Dobra, damy Wiedysanie mm, autonomię, enable embargo rivals. No i nic więcej nie mogę zrobić. Ok, kiedy będę mógł cię anektować? siedemdziesiąty ósmy, czyli za dziesięć lat. Ciebie jak już będziesz miał full relacji, no to też możemy podwyższyć. sto sześćdziesiąt trzy, dalej mało, już z giftem. Hmm. Co daje jeszcze opinię? Nie mam pojęcia. Ale gdyby to dziewiętnaście Aggressive Expansion zeszło w miarę szybko, to weźmy gościa od... Od, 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 od... Od wiadomo czego. No, Better Relations. Wiadomo. E, powinienem pokonwertować trochę kulturki, nie? Ale to się zdąży. Zaatakujmy w takim razie em, Moskwę. No, Cypr zerwał sojusz w ogóle. Co się stało? Zaraz zobaczymy, co się stało. Minus osiemdziesiąt. Piraty. O, o, piracą. Piracą na e, Konstantynopolu. Nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy. Ja ci dałem mnóstwo kasy. Dobra, spokojnie, odzyskam ją. On i tak nie ma co z nią zrobić, bo co, rozbudowane ma już na maksa. Buduję teraz tylko Trade Company. Wow. Ech, spoko.
Zapamiętam to sobie. No dobra, no to co, szybki atak na mm, Moskwę. E, Cleansing Heresy. Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. Okej, już myślałem, że stack wipe, jednak nie. Dobra, teraz powinien być stack wipe. No, nadal nie ma stack wipe'a. No, tutaj zaraz zrobi stack nowogrodzki. Jest stack wipe. No i dobra, ile to kosztuje, żeby cię całego zjeść? Mogę cię całego zjeść, czy jeszcze nie? Nadal nie mogę cię całego zjeść. No proszę, ile można? Mm, dobra. Zróbmy tak, żeby jak najtańsze. Zostanie sam Suzdal. Naprawdę? Jedna mała prowincja Moskwy <laughs> będzie w naszym państwie cały czas. No dobra, trudno. Łyk soku. No. Nie, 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 ja chcę wszystko. Wszyściuteńko. pięćdziesiąt administrative power. Wow. Fajnie. No i nadgoniliśmy w końcu z punkciorami. Mm, Okej. Myślę, że możemy się teraz skupić na, jak tylko będzie można, na dyplomatycznym. Eee, nope. Holandia. Mogę tam przejść? Nie. Kurde, no. Uuu, Holandia tutaj do nas przyszła do Raguzy. No ale w sumie co z tego? O, są na medium. Moskwicze. Eee, o, możemy wziąć sobie Levy Church Taxes, interest per annum, zmniejszona inflacja. Wezmę inflację, a chociaż nie, taxes. Plus piętnaście procent to będzie, no dokładnie, ponad parę dukatów, paręnaście. Ech, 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 ech. Naprawdę, że naprawdę, no. Holandia. Ty jesteś głupia jakaś. Dobra, to nie wiem, zablokujmy tą armię tutaj. Zapytajmy Ottomana o przejście. Nie pozwoli mi. Dobra, weźmy jedną armię z jakimś ziomkiem. Spróbujmy O, jest walka z ciężkimi łodziami, które obskoczyły w bęcki totalnie. Zyskałem jakieś łodzie, ale niezbyt dobre na to wygląda. Dobra, jak dam military access Ottomanowi, to sam będę mógł przejść? Nie. Bez sensu. W takim razie oddawaj mój military access. Już. Dobra, no to co? Mm, co możemy zrobić? Którędy inaczej przejść do Raguzy? No nie ma. Nie ma innego przejścia. Mam tutaj osiemnaście łodzi, no ale... Znaczy transportowych, no ale co mi po nich? Ewentualnie popłynę i poblokuję Holandię, no jeny. Okej. Mógłbym wziąć technologię, ale my jesteśmy mądrzy i zaczniemy konwersje kulturowe, tak jest. Dobra. Mm. Tutaj są bonusy, tak. Czyli zaczynamy wgryzać się w Bałkany. Tutaj również Konstantynopol kosztuje tylko sto dwadzieścia trzy. To jest bardzo niewiele. Dobra, Adygę też zasługuje na naszą kulturę. Saratow również. Smoleńsk, o. Moskwa nareszcie będzie Polska. Twer jeszcze nie. Nowogród? Czy Nowogród? Jeszcze nie. Ale za to Psków. Ingermanland. Narwa. Wydaje mi się, że tak, tak. Rewal. No i w końcu Ozylia. No to wygląda. Dobra, no i fajnie. Sporo konwersji. O, jeszcze można Ryn. No i bardzo fajnie. Dobra, weźmiemy sobie trzeciego lidera. Mm, cztery trzy, tak? Nie, trzy cztery chyba. Mirosław Tomicki. No dobra, niech będzie Mirek. Mirek sprzedawca. Teraz będzie dowodził wojskami. Bardzo dobrze. No Moskwa. No ile to ma trwać? No trafiłem jeszcze na jakąś flotę handlową e, holenderską, która też płynęła nie wiadomo po co tam na dół. No ale okej, wiadomo. O nie! Umierają mi łodzie. Nie umierajcie, błagam. Błagam, jesteście dla mnie bardzo ważne. Okej, zaraz będziemy mieli znowu sto procent Religious Unity. Dalej sto procent tutaj jest, kurczę. E, Burgundio, dasz mi Fleet Basing Rights. E, Brunswick mi da.
O nie, Rise of Pretender, umarłem. I Janusz wszedł na tron. I kogo my mamy na następcy? Zy- Zygmunta Augusta, cztery dwa pięć. Bardzo okej. Janusz ma pięć cztery dwa, więc też nie jest zły. No szkoda tylko, że straciliśmy to stability, no i gdzieś tam pretendenci, ale to żadni praktycznie. No, więc jest okej. No wy sobie odpocznijcie trochę. E, no i fajnie, bo teraz w sumie zaczną nam lecieć punkty dyplomatyczne. I skupienie możemy dać na dyplomatycznych. I właściwie lepszego gościa do, od dyplomacji też. Tak jest. Trade efficiency zwiększony, bardzo dobrze. Um, co jest? Coś nam zajęli. O nie, straciłem pięćdziesiąt dyplomatycznych punktów, szkoda. Dobra, poblokujmy trochę tych ziomków. To powinno im zmniejszyć e, chęci do walki, że tak powiem. Albo Moskwa się już zdecyduje poddać. No niekoniecznie, Moskwa będzie brnęła. Ech. No dobra. Wypowiedzmy wojnę w sumie Holy War e, na Złotą Ordę. Rozdamy ją e, Gruzji i... Czyż nie, Gruzja już dostanie sporo. Genui ją oddamy. Tak mi się wydaje. I zaraz zaczniemy aneksję Genui. E, atak na Danię by się przydał. Rozstawmy wojsko już tam na górze. Właściwie to nie, jeszcze nie. Rozstawmy wojsko tak tutaj. No ta jedna armia ewentualnie tylko. Może przejść gdzieś tutaj. Ty tutaj, ty tutaj, na przykład ty tu, o, ty tu, a ty tu. To chyba nasze wszystkie armie, no jeszcze tu jedna. Dobra, to ty też. I ty też. Mamy sporo armijek, zaraz je zmodernizujemy. Ryn bardzo szybko zmienił kulturę. E, o, Skandynawia powstała. Połączyli. W tym momencie dzięki temu właśnie wyglądamy lepiej. Lepiej się odróżniamy od Skandynawii, ale Skandynawia jest słaba, tak mi się wydaje, prawda? Skandynawia nawet nie jest w pierwszej dziesiątce. Tylko pięćdziesiąt sześć tysięcy. Dwoma stakami byśmy ją zagięli, ale my stosujemy taktyki Blitzkriegu, więc nie będzie to żaden problem. Ok, oddajemy to Genui, Genua. Nie ma e, również e, idei religijnych, więc trochę będzie miała problemów z konwertowaniem, tak mi się wydaje. No ale myślę, że sobie poradzi.
<laughs> Dobra. Telefon daje mi znać, że to już koniec. Tak więc myślę, że atak na Skandynawię i PiS z Moskwą zobaczymy dopiero w następnym odcinku. Tak więc dzięki za oglądanie. To było na tyle. Czołem, cześć. Do następnego.